Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca. Tak sobie jeździłem dzisiaj po Warszawie, szukałem miejsca parkingowego. Oczywiście stałem w bardzo dużych korkach, nie było to proste. No, i trafiłem tutaj na płytę Stadionu Narodowego. Oczywiście to nie był żaden przypadek, bo witam Was w setnym odcinku motoradcy. jak również przypadkiem nie jest to miejsce, w którym się znajduje, czyli płyta Stadionu Narodowego, jak i to auto Ford Mustang 5.0. Postanowiłem to wszystko zebrać w całość i fajnie, że to pojawiło się właśnie w setnym odcinku. Na wstępie przede wszystkim bardzo chcę Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, za te... Nie wiem, niezliczone ilości maili z podziękowaniami, miłymi słowami, zachęceniami do dalszej pracy. Uwierzcie mi, działa to niesamowicie. Bardzo mnie cieszy, że wokół tego kanału motodoradca skupiła się taka fajna społeczność, że nawet jeżeli nie mam mnie przy komputerze, to inne osoby z chęcią, włączają się w dyskusję, pomagają innym przy doborze auta czy przy poradach eksploatacyjnych bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy, że w ogóle panuje taka pozytywna atmosfera na tym kanale. Jest to dla mnie niezwykle. Miłe. Powiem Wam, że jeszcze półtora roku temu w życiu bym się nie spodziewał, że nakręcę blisko 150 filmów. Mam 100 materiałów głównych, plus te, które pojawiają się w niedzielę, odcinki z plusem plus jeszcze materiały bonusowe. Powiem Wam, gdybyśmy to wszystko teraz pomnożyli, liczbę wszystkich wyświetleń, razy liczbę minut, okazałoby się, że trwałoby to prawie 51 lat. Na tym kanale znajduje się ponad 40 tysięcy komentarzy w chwili obecnej. Jest to naprawdę bardzo duża motoryzacyjna wspólnota. Otrzymuję od Was bardzo dużo wiadomości, i ja sobie to niezwykle cenię. Na pewno widzicie to, że gdy pojawia się publikacja materiału. W środę od godziny 20 i w niedzielę od godziny 20 nie mam mnie w domu dla nikogo i każdy wie, że ja jestem w stanie wyrwać się, nie wiem, z jakiejś ważnej imprezy, z jakiegoś ważnego spotkania, bo dla mnie to jest najbardziej istotne. Ja sobie właśnie bardzo cenię to, że mogę z wami współgrać, współistnieć. Maili oczywiście i wiadomości otrzymuję bardzo dużo. Obecnie jest to około półtora tysiąca miesięcznie i powiem wam jedno, mam dość spory już w tej chwili problem, żeby odpowiadać na wszystkie. Robię wszystko, co tylko w mojej możliwości, bo jeżeli mam odpowiedzieć na ileś w dłuższej formie, to wolę odpowiedzieć trochę krócej, ale naprawdę wszystkim tych maili jest sporo. Ja już się zastanawiam, jak to rozwiązać. Prawdopodobnie częściowo będę w odcinkach niedzielnych co jakiś czas robił Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. I też mam do Was sugestie. Jeżeli piszecie do mnie, piszcie na dwóch kanałach. Mail Waldek, Małpka, Moto, Doradca, TV. I na Facebooku motodoradcy. Bo ja później te wiadomości od Was znajduję już w takich miejscach, w których bym się nawet nigdy nie spodziewał. Proszę o to, żeby to były dwa takie oficjalne źródła, bo będzie mi łatwiej z Wami się kontaktować. I jeżeli piszecie już taką wiadomość do mnie, Fajnie byłoby, jakby ona była w miarę zwarta i wypunktowana. O co chodzi? Bo nieraz e, chcę odpisać na więcej wiadomości i jak przechodzę przez taki elaborat na dwie strony A4, niestety zajmuje to naprawdę dość dużo czasu. E, staram się odpisywać, jak mogę i zapewne część widzów wie, że zdarza się, że odzwaniam. Jeżeli jest gdzieś numer podany, jest sprawa. E, która jest niezwykle jakaś pilna i priorytetowa, zdarzało mi się odzwaniać. Szczególnie w przypadku ostatnim, gdy jeden z widzów poinformował mnie o tym, że kupuje nowe auto na Śląsku i ma podejrzenia, że to auto nowe, które wyjeżdża z salonu, jest uszkodzone, jest pokolizyjne. Faktycznie tak było. Zrobiłem dość spory dym wokół całej tej sprawy. Mam nadzieję, że klient w tym momencie jest zadowolony. I też mam jedną prośbę. Nie ponaglajcie mnie. Bo. Ja staram się cały czas systematycznie Wam odpisywać, ale czasami mam tak, że muszę sobie jeden dzień zrobić wolnego, bo siadając raz do maila, odpisując na 20 maili, e, no człowiek już ma ten umysł tak zlasowany, że niestety nie jest w stanie więcej e, przyjąć i często są odpowiedzi zwrotne, staram się w tych dyskusjach uczestniczyć, ale też nie jest to proste, więc miejcie do mnie wyrozumiałość. Jeżeli też chodzi o zaproszenia do znajomych, bo mam, nie wiem, chyba ze 400 czy 500 zaproszeń, e, które czekają, e, mam, mam prośbę jedną, ja od pewnego czasu zacząłem to stosować. E, jeżeli chcecie zaprosić mnie do znajomych, to kliknijcie, przy moim profilu jest taki Przycisk obserwuj. Ja będę miał trochę dzięki temu większy porządek na kanale, bo na kanale, na moim prywatnym profilu i będzie mi wygodniej. A ja przede wszystkim to zapraszam do polubienia Facebooka Motodoradcy, bo tam zapewne dzieje się najwięcej. Czym się jeszcze zajmuję? Bo takie pytania też się pojawiają. Eee... Jeżeli niczym się nie zajmuję, to powiem Wam, że czuję się bardzo źle. Jestem nerwowy, e, mimo że mam pozytywne usposobienie, e, nie mogę się odnaleźć. Jeżeli mam jakiś dłuższy dzień, czasami potrzebuję takiego dnia, żeby naprawdę zregenerować się. Miałem trochę problemy zdrowotne ze względu właśnie na przemęczanie i, i przez to, że spałem po e, kilka godzin dziennie. Niestety się to na mnie zemściło e, latem tego roku. E, I teraz staram się po prostu co jakiś czas sobie robić e, odpowiedni, e, taki, taką pauzę, taką możliwość o, odpoczynku. Co jeszcze na pewno zacząłem od pewnego czasu doradzać też dealerom. Zgłosiło się do mnie kilku dealerów, którzy potrzebowali czy to takich tematów marketingowych, czy porad odnośnie handlowców, w jaki sposób to poprawić, poprawić pracę salonu, bo zapewne część z Was wie, że pracowałem wcześniej w salonie samochodowym. Mam spore doświadczenie, bo kierowałem dwoma placówkami i to jest jedna część. Druga część to na pewno jest moja współpraca z Ministerstwem Infrastruktury i przede wszystkim z Krajową Radą Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Pozdrawiam tutaj od razu Panią Dyrektor Agatę, pozdrawiam również Panią Urszulę, które pomagają mi w tym wszystkim, że mam możliwość dzięki nim dostępu do pewnych statystyk i na pewno coś będziemy wspólnie w niedalekiej przyszłości też robić. Uczestniczę od mniej więcej pół roku w obradach Komisji Sejmowej, w Sejmie, w Komisji Infrastruktury i to jest dla mnie niesamowity bodziec, to jest dla mnie niezwykłe doświadczenie. Nie pobieram żadnej diety, jeżeli ktokolwiek by się o to pytał. Jestem e, tam ekspertem niezależnym. E, teraz widzę, jak działa nasze prawo i ile czasu zajmuje zmiana tego prawa, ponieważ nad jednym zdaniem debatowaliśmy przez trzy posiedzenia e, i to pokazuje jak prawo musi być dobrze doprecyzowane, ale też i jak dużo czasu to wszystkim zajmuje. Staram się też uczestniczyć charytatywnie. Dwa lata temu, trzy lata temu to już będzie, zrobiłem akcję Misja Laponia, gdzie pojechałem do Laponii samochodem na rzecz dzieci z domu dziecka i tam z racji tego, że właśnie nie, po, nie, nie polegałem jakoś na sponsorach, liczyłem na to, że ludzie będą wpłacali na rzecz konkretnego domu dziecka w Łodzi, Fundacja Dom Włodzi. Łodzi i faktycznie udało się, sporo datków udało się zebrać w tym roku, Planuję to powtórzyć, aczkolwiek nie chcę angażować osób prywatnych, bardziej mi zależy na tym, żeby jakaś firma do tego się dołożyła, że ja nie będę musiał się po prostu prosić o te pieniądze, a będzie możliwość zrobienia tego na terenie kraju dla większej liczby osób. Tak samo zapewne już nieraz niektórzy takie maile ode mnie dostali, jak ktoś ostatnio do mnie napisał walku dzięki Tobie, dzięki Twojemu materiałowi, w którym mówiłeś o tym, jak rozmawiać z policjantem, udało mi się wynegocjować trochę lepszy mandat. Powiedziałem, że z tej nadwyżki, która Ci została, przeznacz jakiś. Na wybrany dom dziecka, na przykład pojedź w Mikołajki i zawieźć tam czekolady, więc też mam do Was takie prośby. Było też pytanie, czy czytam prasę motoryzacyjną i oglądam telewizję? Część z osób, która śledzi Facebooka motodoradcy, zapewne już ma odpowiedź na to pytanie, ale postaram się szerzej na nie odpowiedzieć. Prasy motoryzacyjnej nie czytam od dobrych dwóch lat. Ostatnio kupiłem motor, po prostu bardziej z ciekawości, zobaczyć, co się dzieje i telewizji też nie oglądam w swoim, w swoim domu. Mam tylko podstawowe kanały i co ciekawe, wyjeżdżając na weekend majowy, wyłączyłem wszystkie wtyczki w domu, żeby było bezpiecznie i dopiero koło połowy lipca zorientowałem się, że jeszcze w tym czasie nie korzystałem z telewizji, więc automatycznie też na to pytanie odpowiadam. Jeżeli chodzi o samą w sobie motoryzację, muszę powiedzieć Wam tak, raczej nie czytam dużo tematów motoryzacyjnych, raczej nie oglądam tematów związanych z motoryzacją. Staram sobie wyrobić własny pogląd na ten temat. Czasem, jeżeli coś mnie zainspiruje, to obejrzę. Ale nie, nie, jest, to, nie jest to jakieś nagminne, nie jest to jakieś tak zwane nałogowe. Tyle, co jest, to mi w chwili obecnej wystarcza. Jaki mam pomysł na rozwój kanału? Takie pytanie już się nieraz pojawiło i w komentarzach, i w mailach. Powiem Wam jedno. Ta formuła, która jest w chwili obecnej ona w żaden sposób nie była nie w jaki wymyślona, po prostu naturalnie wyszła. Ona mi jak najbardziej odpowiada i ona mi sprawia frajdę. Ja się czuję podczas tych nagrań dobrze, zawsze jestem uśmiechnięty, nie czuję się jakiś nie wiem przymuszony do tego. Wszystko wygląda jak najlepiej. Na pewno z perspektywy czasu będę chciał poprawić jakość nagrań. Jeżeli chodzi o wideo prawdopodobnie będę starał się kupić jakiś trochę lepszy sprzęt. Wiadomo, wszystko to nie jest tanie, na wszystko potrzeba jakichś tam dodatkowych pieniędzy, to jest kwestia czasu, niewykluczone, że jakiegoś najbliższego czasu, ale nad całą formułą nie chciałbym tutaj zbyt dużo zmieniać. Pada też pytanie, kiedy zacznę testować samochody, bo tych aut sporo się pojawia. Na kanale raczej nie, ale powiem tak, nie wykluczam takiej możliwości, że za jakieś dwa, może góra, trzy testy w ciągu roku na tym kanale się pojawią. Będą to, będą to testy. Zupełnie inne od tych, które można gdzieś spotkać w internecie czy w telewizji, zrobione po prostu przeze mnie i w mój, w mój jakiś tam autorski sposób, ale raczej na czymś takim nie chciałbym się skupiać. Są inne kanały motoryzacyjne na YouTubie: Zachar, Marek Wieruszewski czy Jazdy Próbne. Oni to robią dobrze i. Niech tak już pozostanie. Czy filmy mogą być dłuższe? Albo Walt, kręć dłuższe filmy, proszę cię bardzo, bo za krótko się to ogląda. Też się e, ten temat bardzo często przewija. Powiem wam tak. E, wszystko zależy od tematu. Niektóre u mnie filmy mają 4 minuty, ale najczęściej jest to między 7 a 8. Owszem, zdarzały się filmy, które miały kilkanaście minut. Jeżeli jest wątek krótki, nie będę na siłę starał się dopowiadać czegoś, takich flaków z olejem, bo to nie ma sensu. Nie chcę tego sztucznie przedłużać. Ale czasem jest tak, że chcę nakręcić film, który ma 7, maksymalnie 8 minut, a wychodzi mi z tego 15. Już był taki film. I przeglądam go się, zastanawiam, co można z niego wyrzucić, i tak widzę, że mówię, no nie no, chyba, chyba raczej raczej. I nie ma sensu nic e, wyrzucać. To już idąc dalej tym tropem, powiem Wam, że e, ja mam taki jeden problem. Chyba czasami bywam zbyt bardzo krytyczny wobec siebie, ponieważ e, e, było parę takich materiałów, które e, wrzuciłem do kosza, i był jeden taki, który był nagrany, i się zastanawiałem, czego w ogóle puścić. To było Mamo Tato Pożycz Samochód. On był kręcony w pierwszych dniach lipca tego roku, e, a ja go opublikowałem, nie pamiętam, 10 sierpnia. Bo się zastanawiałem, mówię, nie wiem, czy, czy on się faktycznie przyda, czy młodym kierowcom się to przyda. I taki miałem dylemat, cały czas to przeciągałem, przeciągałem, przeciągałem. Film został opublikowany, ma tam, nie wiem, z 40 chyba tysięcy wyświetleń, ale nie chodzi o wyświetlenia, bo to nie to jest jakieś dla mnie najważniejsze. E, miałem mnóstwo wiadomości, naprawdę mnóstwo, nie wiem. Dla mnie mnóstwo to już wystarczy: 30, czy, czy 40, czy 50. Gdzie było waltku, dziękuję Ci serdecznie. Obejrzałem ten materiał razem z rodzicami, i oni zupełnie inaczej spojrzeli na moje podejście do egzaminu na prawo jazdy, który niedługo będę miał. I to mnie bardzo cieszy, że trochę zmotoryzowałem tych młodych kierowców i trochę dałem ich rodzicom inny obraz tej motoryzacji. Jeżeli w ten sposób mogę pomóc, jak najbardziej mnie to cieszy. Współpraca na kanale. Jak zauważyliście, pojawiały się na moim kanale. Współpracę z różnymi markami. Tylko to, co się pojawiło na kanale, to chyba tak na dobrą sprawę to jest 1% tych wszystkich ofert, które do mnie spływają. Z tego względu, że ja jestem niezwykle wybredną osobą i nie łapę wszystkiego, co gdzieś leży, bo ja nie chcę z tego kanału robić jakiegoś śmietnika, takiego targowiska i rynku. Bo ja w grudniu, w styczniu zeszłego roku stanąłem przed takim wyborem. Ja w swojej działalności, w swojej firmie, jakby miałem. Inny zakres działań, które też zrobiłem, więcej porad, jakieś było więcej, więcej tematów wyjazdowych i powiem Wam szczerze, stanąłem w pewnym momencie przed takim dylematem, co dalej. Bo kanał na YouTubie zaczął mi zajmować dość dużo czasu. Tym bardziej mi zajmuje około 2-3 godzin dziennie minimum odpowiadanie na same wiadomości, plus to, gdy dołożymy inne kwestie z tym związane, moją działalność, tak jak już powiedziałem, około motoryzacyjną. Okazywało się, że miałem dylemat. Czy odpuścić i robić jeden, dwa filmy w miesiącu i tak bardzo nie angażować się w odpowiedzi na maile, w odpowiedzi na komentarze, czy po prostu pójść trochę za ciosem w tym kierunku, więc nie ukrywam, jakieś współprace z markami na pewno będą się pojawiały, ale zastrzegam jedno, nigdy na tym kanale nie pojawi się jakieś chińskie badziewie, bo takie firmy też się do mnie zgłaszają, na zasadzie zapłacimy Ci więcej, ale zobaczysz będzie Ci się to opłacało, a nasz, produkt, nasz produkt tak na dobrą sprawę nie jest aż taki zły, nie, nie ma po prostu takiej możliwości możliwości, bo jeżeli e, nie nazywałbym tego reklamowaniem. Jeżeli ja z kimś współpracuję, to ja muszę być e, pewny takiego produktu i po drugie, on musi być bardzo dobrze dopasowany e, do takiego kanału. E, no i po trzecie Zarobek, no też jest to dla mnie w jakiś sposób gdzieś tam istotne, aczkolwiek pieniądze nie są aż tak ważne. Nieraz już się o tym w życiu przekonałem i niech tak po prostu pozostanie. Na pewno zawsze będę oznaczał, że jeżeli jakiś wpis powstał przy współpracy z jakąś marką, to będzie to jasno, klarownie zaznaczone. Ja widzę często w internecie, że pojawia się jakaś akcja jednej marki i wszyscy blogerzy nabierają wody w usta i nikt się nie przyznaje, bo marka kazała zastrzec, że nie wolno informować o tym, że jest to. Materiału przy współpracy. Miałem ileś takich propozycji, nie ma nawet takiej po prostu e, możliwości, bo dla mnie byłbym nie fair wobec Was. Chcę być po prostu tutaj, żeby było wszystko czysto jasne i klarowne. I to też idąc za ciosem, na pewno nigdy nie wprowadzę tego, żeby mój kanał był e, płatny. E, wiem, że jest taka możliwość na YouTubie. Ja nie chcę od Was złotówki, bo to byłoby trochę nie fair, że ja się z Wami dzielę jakąś moją wiedzą, moim doświadczeniem i chcę brać za to pieniądze. Ok, ktoś drugi powie, że. Tak działają szkolenia. Ja tego nie traktuję jako szkolenie. Ja to traktuję jako formę podzielenia się jakąś tam moją zdobytą wiedzą. Nie mówię, że najlepszą. Staram się dążyć do tego, by być jak najlepszym, ale nigdy nie będę najlepszym. Nigdy zawsze siebie nie stawiam najwyżej. Więc nie ma takiej możliwości. Mój kanał na pewno nie będzie płatny. Co gdyby nie motoryzacja? Ten temat też pojawia się dosyć, dosyć często. Takie trochę luźne, otwarte pytanie, i powiem Wam tak. Sam nie potrafię do końca na nie odpowiedzieć, bo często bywa w życiu tak, że. Teraz w tym momencie stoję tak, ruszę nogą w tym momencie, świat już ruszy w innym kierunku i dzięki temu ja nie będę, nie wiem, bankowcem, a będę grabarzem na przykład. Różne rzeczy w życiu mogą nas e, spotkać. Nie chciałem się nad tym zastanawiać, może dlatego, że od samego początku mój tato wpajał we mnie motoryzację i co mnie bardzo cieszy, bo jest to na, dla mnie przede wszystkim pasja, ja się w tym odnajduję, i to sprawia zawsze banana na ustach i e, dużą radość, nie wiem, może wypasowiec w Bieszczadach, trudno mi powiedzieć, nie chcę się za bardzo zagłębiać w to pytanie. Jakie są moje inne pasje oprócz motoryzacji? Staram się działać wszechstronnie, nie ukrywam motoryzacja zabiera mi teraz bardzo dużo czasu, co mnie bardzo też cieszy. Ale oprócz tego, pewnie też niektórzy zauważyli już, czy to na YouTubie, też chyba coś było na YouTubie, czy szczególnie na Facebooku, że moją pasją są rolki. Bardzo, ale to bardzo lubię jeździć na rolkach. W tym roku trochę mniej ze względu na kontuzje, które miałem, ale nie było dla mnie na przykład w zeszłym roku problemem, żeby pokonać dystans z Łodzi do Sieradza. Wyszło 70, chyba 1,2 km. W przyszłym roku na pewno wrócę jeszcze silniejszy. Teraz się mocno biorę za siebie. Drugi temat jest to boks, ale nie, nie walczę. MMA mnie nie kręci, ale boks w formie tylko i wyłącznie oglądania. Zaszczepił to we mnie 6 lat temu. To już będzie, już będzie 6 lat temu. Andrzej Gmitruk, już teraz były trener, trener Tomasza Adamka. I który zapraszał mnie na różne gale. Z panem Andrzejem znamy się tutaj dobrze. Naprawdę mu dziękuję i gratuluję tego, co dokonał i gdzieś tam jakąś radość sprawia. No i trzecie, sushi, bardzo lubię sushi, jestem chyba koneserem tego sushi. Naprawdę sprawia mi to bardzo dużą frajdę, jak to jem. I co ciekawe, sushi polubiłem nie tak dawno. W ogóle mój schemat żywieniowy też jest dziwny, bo dwa lata temu pierwszy raz zjadłem pomidora, tak? Ale to już zostawmy. Na inny temat rozmów. Czy przyjedziesz do nas na zlot? Sporo otrzymuję takich wiadomości i usianych, rozsianych po całej Polsce. Ja wiem, że ja jeżdżę dość dużo, ale przy tym, co się dzieje wokół mnie w tym momencie, tych moich zadań codziennych, powiem wam szczerze, jest to trudne. Byłem na pewno w czerwcu, tak, pod koniec czerwca na zlocie Motokillera w spale. Bardzo miło tutaj wspominam organizator, Jacek, charakterek, znany z motokillera, naprawdę rewelacyjnie to zorganizował. Miałem możliwość poprowadzić tam nazwijmy to takie wystąpienie, trochę poradnikowe. Mam nadzieję, że to w miarę fajnie wyszło. Byłem ostatnio na zlocie Dobre bo włoskie, w Grotnikach pod Łodzią. Co prawda nie byłem tam długo, bo przyjechałem tam może na półtorej godziny, ale fajnie było się spotkać, móc porozmawiać, obejrzeć tego chociażby Fiata Seicento 1.4 Turbo 200 koni. Zrobiło to na mnie fajne, pozytywne wrażenie. Da radę? Da radę. Ile mam punktów karnych? Ja... Potrafię przyznać się do błędu i w chwili obecnej mam 6 punktów karnych. Dostałem je za jedno wykroczenie. Było to w maju, w czerwcu tego roku, za rozmowę przez telefon. Było to dokładnie 200 zł i 6 punktów. I należało mi się jak psu zupa. Z prostego względu. Ja mam w aucie Bluetooth'a. On automatycznie łączy się, gdy nawet rozmawiam, wsiadam do auta, automatycznie przełącza się na głośniki samochodowe. Ale wtedy chyba opcji Bluetooth nie miałem włączonej, bo telefon był świeżo po serwisie i miałem bardzo nerwową rozmowę. No jak to w tych nerwach, człowiek wsiadł, zapomniał o tym, policjanci jechali obok, pomachali mi. E, zapytałem się, czy nie może być to pouczenie. E, pan policjant powiedział, że nie. Przystałem na to, zapłaciłem bardzo szybko ten mandat. E, trochę źle się z tym czuję, ale dobrze się z tym czuję, że potrafię się do tego przyznać. Bo co ciekawe, ostatni mandat miałem e, 3. No teraz już będzie 4 lata temu, tak więc e, raczej jestem typem kierowcy, który jeździ dość ostrożnie. Ja na pewno zrobię o tym szerszy materiał, o tym, jak e, na początku swojej przygody motoryzacyjnej byłem trochę takim wariatem na drodze i mój wypadek mnie dość mocno utemperował i o tym powiem trochę szerzej. Może niektórych po prostu przestrzegę przed tym, ale nie jestem wariatem na drodze, stop wariatom drogowym. Czy mogę pojechać obejrzeć auto? 10 takich wiadomości tygodniowo dostaję. No tak, no to czyli mamy około 40 takich wiadomości. Miesięcznie. Gdybym jechał obejrzeć 40 aut rozsianych po całej Polsce, nic bym nie mógł robić. Z drugiej strony, jeżeli raz się złamę, no, głupio byłoby mi wobec innych osób, że z kimś pojechałem, ktoś się pochwali, że nie wiem, tam był ze mną czy coś. Źle, był, źle bym się czuł wewnętrznie wobec innych osób i powiem Wam tak. Ja wolę zrobić w najbliższym czasie ileś tam materiałów pokazujących, jak oglądać to auto, jeszcze bardziej powrócić do pewnych kwestii, trochę je rozszerzyć, aniżeli jeździć bezpośrednio. No i może bym na tym zarobił, no bo wiadomo, każdym jakieś tam wynagrodzenie za to proponował, ale no tutaj w tej kwestii będę twardy i nieugięty. Tak samo powiem Wam jedno, sporo dostaję wiadomości e, w stylu Waldku, co myślisz o tym aucie, i link do ogłoszenia. E, pomijam. Już takie wiadomości, gdzie jest sam link do ogłoszenia, ani dzień dobry, ani pozdrawiam, bo nie wiem, czy to jest, że ktoś chce sprzedać to auto i chce je zareklamować, trudno mi powiedzieć. Ja się staram aut po ogłoszeniach za bardzo nie oceniać. Nieraz mówiłem o tym w materiałach. Ja widzę dokładnie to samo co Wy. Kilka zdjęć, zazwyczaj skąpy opis, no bo niestety nasze komisy nie lubują się w tym, żeby jakoś bardzo rozwodzić się, więcej wolą napisać jakiejś ofercie leasingowej czy kredytowej, bo z tego mają więcej pieniędzy aniżeli z samego auta. Ale powiem Wam, że staram się nie oceniać i co najwyżej mogę powiedzieć, że okej, okay, to auto wygląda fajnie, ale naprawdę pojedź i obejrzyj je, bo takie oglądanie ogłoszenia to jest trochę takie lizanie przez szybkę. A jeżeli nie da rady, no to chociaż w wersji wstępnej zadzwonić, porozmawiać ze sprzedającym, też taki materiał był. Jezus, jak ta maska grzeje, jak gorąco jest od tego auta. Te 8 jednak to były naprawdę dobre silniki. Które auto najlepiej zapamiętałem z tych, których mi jeździłem do tej pory? Tych aut było dużo. Kiedyś się zastanawiałem, czy jestem w stanie policzyć, ale nie wiem, z 500 do 800, tysiąc. Tu mówię o takich autach, którymi przejechałem minimum te 100 km, nie jakieś takie jazdy próbne po 10 czy 15 km. I nie bez powodu znalazł się ten Ford Mustang. Po pierwsze dlatego, że poprzednia generacja Mustanga była... W środku jak klocki Lego, taka niezwykle plastikowa i może z zewnątrz on wyglądał fajnie, miał fajny dźwięk silnika, fajny sam silnik, samo serce, to tak na dobrą sprawę ten wygląd wewnętrzny psuł cały obraz tej sytuacji. Ten nowy Mustang to jest zupełnie inna historia. W środku mój dobry przyjaciel Łukasz, który jak jeździ ze mną autami zawsze lubi się do czegoś przyczepić, nawet w Audi RS6 znalazł, znalazł masę błędów, które kosztowało ponad 700 tysięcy, tak powiedział, że w tym Mustangu Waldek naprawdę... Ciężko jest do czegokolwiek się przyczepić, dlatego to auto dzisiaj tutaj się znajduje. Drugie auto, pewnie pomyślicie, że jakieś BMW, Aston Martin, Lambo, nie, Mercedes Sprinter 319 ze skrzynią automatyczną siedmiobiegową. Bardzo długie auto sześcioosobowe, był wyposażony wtedy za ponad 200 tysięcy i wtedy naprawdę poczułem smak takiej prawdziwej jazdy autem dostawczym. Fajne przeżycie, no bo był niezwykle długi, fajnie był multimedialnie przystosowany i ten silnik 3-litrowy bardzo dobrze radził sobie z tą skrzynią automatyczną i na mnie to wywołało. O wiele większe wrażenia aniżeli chociażby Golf R. Ok, to na dzisiaj będzie tyle, już i tak ten odcinek wyszedł niezwykle długi, miał być trochę krótszy. Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytania, napiszcie je w komentarzu pod spodem, na tyle na ile będę mógł, będę starał się na nie odpowiedzieć. No i co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za to, co było i za to, co będzie. Hej, pozdrawiam.